Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś chcę powiedzieć Ci o kilku rzeczach, które pomogą Ci lepiej zarządzać czasem. A jeżeli będziesz dobrze zarządzać twoim, swoim czasem, no to wiadomo, że to przekłada się na Twoją efektywność, produktywność, to, że osiągasz zamierzone rezultaty i tym samym chcesz więcej, chcesz bardziej ambitny, ambitne cele realizować. Ale wszystko zaczyna się od właściwej organizacji, od właściwego podejścia do zarządzania swoim czasem, bo nic nie dzieje się od razu. Żaden cel nie zadzieje się sam z siebie. Musisz go odpowiednio zaplanować, w odpowiedni sposób do niego podejść i w odpowiedni sposób wykorzystywać swój czas, tak żeby ten cel realizować i żeby ta droga do realizacji celu nie męczyła cię, była dla ciebie takim wyzwaniem, ale wyzwaniem motywującym, którego chcesz więcej i więcej. Więc kilka rzeczy, kilka tak naprawdę drobnych rzeczy, które możesz zrobić. Jest ich znacznie więcej, ale dzisiaj chcę Ci powiedzieć o czterech, które myślę, że będą dla Ciebie pomocne. Bo nie będę mówić tym razem o planowaniu, bo o planowaniu już Ci mówiłam, jak jest niezmiernie ważne i jak planować, więc zachęcam Cię do obejrzenia wcześniejszych odcinków. Ale dzisiaj powiem Ci o takiej zasadzie dwóch minut. Co to za zasada? Oznacza to, że rzeczy, które wiesz, że zajmą Ci nie więcej niż dwie minuty, zrób od razu. Nie odkładaj tego na później, bo albo zapomnisz, albo nawarstwi Ci się więcej takich rzeczy, więc coś, co wiesz, że zajmie Ci dwie minuty, odpisanie na maila, wykonanie telefonu, odpowiedzenie na czyjeś pytanie, zrobienie kawy, <laughs> zrób od razu, tak, żeby już sobie tym nie zaprzątać głowy. Ale zrób to naprawdę, nie odkładaj tego w czasie. Więc zasada dwóch minut, dwie minuty to tak naprawdę niewiele, więc coś, co może Ci zająć mniej niż te dwie minuty, zrób od razu. Myślę, że to jest taka niewielka zasada, a bardzo potrafi ułatwić życie. Jeżeli chodzi o Twoje maile, bo jeżeli pracujesz w biurze czy, czy w domu, ale jest to w jakiś sposób związane z tym, że komunikujesz się z innymi za pomocą maila, zresztą w dzisiejszym świecie trudno prowadzić firmę, być pracownikiem, który nie odbiera maili i nie komunikuje się w ten sposób z innymi. Więc żeby sobie to ułatwić, stosuj zasadę cztery D. Jest to zasada, która pozwoli Ci porządkować te maile. D, drop, Upuść, czyli gdzieś przenieść do jakiegoś innego folderu, albo po prostu usuń. Jeżeli coś jest mało ważne, no to może poczekać i nie zajmować Ci w tym momencie czasu. To jest ważne. Kolejne, delegate, czyli deleguj. Przekaż komuś, kto wierzy, że tym się zajmie, tym się powinien zająć, albo ma większą wiedzę w tym zakresie, ktoś, kto jest za to odpowiedzialny, deleguj. Nie zostawiaj tego na swojej głowie, tylko deleguj te zadania. To też jest bardzo istotny aspekt zarządzania w ogóle swoim czasem, żeby zadania, których ty nie musisz osobiście wykonać, dopilnować, to delegować. Niech to się nie tyczy tylko i wyłącznie maili, ale ogólnie twojego zarządzania. Więc jeżeli możesz tylko i wiesz, że to przyniesie więcej korzyści i tobie, i innym, to deleguj te zadania. Kolejne. Defer. Odraczaj. Odraczaj zadania, które nie są pilne na ten moment. Wiesz, że są ważne do wykonania w przyszłości, że prędzej czy później trzeba będzie je zrobić, ale na ten moment nie są najpilniejsze, nie są sprawą życia i śmierci. Być może to będzie też takie zadanie, które rozwiąże się w wyniku innych działań. Też tak może być. Więc jeżeli wiesz, że to jest tego typu mail, tego typu zadanie, to po prostu odrocz to. Niech to nie będzie zadanie na ten moment. No i ostatnie, po prostu maile do, do zrobienia. Te, którymi musisz się zająć w pierwszej kolejności, czyli nie możesz ich usunąć, nie możesz ich delegować, nie możesz ich odroczyć. Po prostu musisz się nimi zająć. To jest bardzo istotne. Kolejna zasada. Zasada pięciu minut. I to nie jest zasada, o której kiedyś Ci mówiłam, że jeżeli nie jesteś do czegoś na tyle mocno zmotywowany, żeby to wykonać, to daj sobie pięć minut i w ciągu tych pięciu minut działaj i to dalej już będzie kontynuowane, bo jeżeli już coś rozpoczniesz, przebierzesz się w strój do, do ćwiczeń, wyjdziesz biegać, to bardzo duże jest prawdopodobieństwo, że będziesz po tych pięciu minutach to kontynuować. To też jest zasada pięciu minut, ale trochę w innym ujęciu. Takie właśnie produktywne wykorzystanie tych pięciu minut, które na przykład masz w kolejce do, do kasy, w korku, gdzieś, gdzie te pięć minut tak naprawdę możesz stać, możesz rozmawiać, to przeznacz na coś produktywnego. Posłuchaj podcastu, Wyznacz sobie cele na kolejny dzień. W jakiś sposób produktywnie spędź te pięć minut. Wykorzystaj je. Przez pięć minut nawet kilku słówek z języka, którego się akurat uczysz, możesz przyswoić. Więc poświęć produktywnie te, na te pięć minut. Przeznacz je na coś, co jest dla ciebie ważne i istotne. I jeszcze jedna metoda. Nie zerwij łańcucha. Na czym to polega? To też jest metoda, którą stosuje się przy wypracowywaniu nowych nawyków. No bo zobacz, jeżeli wyznaczasz sobie jakiś cel, chcesz wyrobić w sobie jakiś nawyk, to powiedzmy, że każdego dnia, jeżeli zrobiłeś coś związanego z wypracowaniem tego nawyku, czy też z realizacją danego celu, to zaznaczasz sobie ten dzień. Czy masz jakąś tabelkę wydrukowaną, gdzie sobie zaznaczasz, że danego dnia zrobiłeś coś związanego ze swoim celem, zrobiłeś coś związanego ze swoim nawykiem. I tak każdego dnia zbierają ci się kolejne krzyżyki. Tworzy ci się w pewien sposób taki łańcuch, a jeżeli będzie ci przychodzić do głowy taka myśl, że może dzisiaj nic nie zrobię w tym temacie, odpuszczę sobie, no to wystarczy, że popatrzysz na tę kartkę, czy gdzieś w aplikacji, w telefonie, czy po prostu fizycznie na kartkę i zobaczysz, że już masz taki fajny ciąg X-ów, że udało ci się to kontynuować przez tyle dni, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będziesz to dalej kontynuować. W jakiś sposób dla umysłu to jest ważne, ta ciągłość, że każdego dnia do tej pory działałeś w tym temacie, no to zrób cokolwiek. Coś, żeby jednak postawić ten X, zaznaczyć, że zadziałałeś w tym zakresie. Więc są to takie zasady, które możesz wdrożyć tak naprawdę od razu, czy zasadę dwóch minut, czy cztery D, czy zasadę pięciu minut, czy zasadę nie zerwij łańcucha. Są to bardzo proste rzeczy, które możesz stosować od razu, a bardzo będą dla Ciebie pomocne. Więc te cztery zasady zacznij stosować już teraz. Jeżeli masz coś teraz do zrobienia, coś co trwa mniej niż dwie minuty, to idź to teraz zrobić. Jeżeli właśnie przeglądasz maile, zastosuj zasadę cztery D. Jeżeli jesteś w korku, no to super, że słuchasz czy oglądasz ten odcinek, bo już wykorzystujesz to w sposób produktywny. No i jeżeli miałeś dzisiaj wykonać coś, co jest związane z Twoim celem, z Twoim nawykiem, to zrób to. I zacznij sobie to zaznaczać w swoim kalendarzu. Trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!